Od właściciela salonu Roni w Katowicach. E, skrajnie zaniedbany, skrajnie wychudzony. Jedynie diozy zgodziły się, aby przyjąć go do siebie, więc jedziemy. Tym bardziej, że prowadził w Katowicach mini zoo i wszystkie inne zwierzęta też mu zostały odebrane. Nie, Mysiu? To był ostatni zwierzak, którego ukrył wtedy. Także jeszcze raz wam chłopaki bardzo dziękuję. Nie? Mysiuniu? Jest zagłodzona przede wszystkim, tak? Jakby ją ogolić, to można by się na niej anatomii tak naprawdę uczyć.
Ale wspaniały pies.
Ona jest po prostu mistrzostwo świata, ona ma taką wolę życia, że no ci będzie Myszko dobrze. Nie? Już miała rehabilitację, wszystkie badania, no i T T K jest bardzo ważne.
Tak, przed nią teraz i rehabilitacja, pełna diagnostyka, badania obrazowe, wszystko po to, żeby
I, i rezonans, nie? Tak, kocham cię, tak, no. I to jest właśnie wdzięczność, to jest wdzięczność. Ponieważ jeżeli by nie, nie to, żeście się zgodzili, to musiałaby zostać uśpiona. Taka jest prawda. Nie da ja, ale daliśmy jej szansę.
Bo ja czekam na ciebie.